Daria Pacańska, dzień dobry. Szanowni Państwo, czy za używanie sformułowania polskie obozy śmierci należy karać? Jaka kara będzie odpowiednią? Te pytania zadam moim gościom, a są nimi Stanisław Pięta, Prawo i Sprawiedliwość, dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktor.
Oraz Marek Wójcik, Platforma Obywatelska, dzień dobry.
Dzień dobry państwu.
Dzień dobry.
3 lata pozbawienia wolności według resortu sprawiedliwości za używanie sformułowania polskie obozy śmierci. Według pana to jest dobra kara, poseł Wójcik?
To znaczy, my czekamy jeszcze na projekt, aż wpłynie do Sejmu. Na razie projekt jest w uzgodnieniach międzyresortowych. Rzeczywiście tutaj różne resorty, instytucje proponują pewne zmiany. Pierwotnie ta sankcja miała być wyższa, zdecydowano się na niższą, na 3 lata pozbawienia wolności, co swoją drogą jest zbliżoną sankcją do innych przepisów, które występują w polskim prawie karnym, między innymi tutaj myślę o penalizacji na przykład kłamstwa oświęcimskiego.
5 lat miało być.
Natomiast problem w przypadku tego przepisu to nie jest problem chęci wprowadzenia do kodeksu karnego takiego nowego przestępstwa, tylko to jest problem egzekwowalności tych przepisów, dlatego że tego typu sformułowania o polskich obozach koncentracyjnych, o polskich obozach zagłady pojawiają się głównie w mediach zagranicznych, przede wszystkim to są media w Stanach Zjednoczonych, natomiast tam ten przepis nie będzie miał zastosowania, tam polskie prawo karne nie jest stosowane. W związku z czym obawiam się, że chociaż w Polsce wprowadzimy taką sankcję, wprowadzimy taki przepis, wprowadzimy taką karę, to okaże się, że on kompletnie nie jest egzekwowalny i nie pozwala na pociąganie do odpowiedzialności osób, które formułują tego typu opinie o Polsce.
Mhm. Jak poradzić sobie z ochroną wizerunku Polski na arenie właśnie międzynarodowej? Czy ten projekt przyczyni się do tego?
Panie redaktor, drogi kolego, szanowni państwo. Lepsze to niż nic, niż bezczynność, niż bierne przyglądanie się szkalowaniu Polski. Oczywiście mamy jasność, że polskie prawo karne nie działa poza granicami państwa polskiego. Natomiast samo wprowadzenie takiego przepisu do polskiego prawa karnego i pierwsze procesy zakończone skazaniem będą wyraźnym sygnałem dla polityków europejskich, dla dziennikarzy europejskich i amerykańskich, bo przecież to zdarza się także w Ameryce. Niestety liczba tego rodzaju fatalnych wypowiedzi oskarżających Polskę o współudział w mordowaniu Żydów rośnie i Polska musi szukać sposobów na przeciwdziałanie temu zjawisku.
No właśnie, ale jaki sposób jest na ściganie tego za granicami, na przykład w Ameryce? Bo o ile w Europie możemy się powołać na Europejską Konwencję o Zwalczaniu Ksenofobii i Rasizmu, to co zrobić w Stanach?
Panie redaktor, mówimy nie tylko o przepisach prawa karnego, ale państwo polskie będzie współpracowało z kancelariami prawnymi na całym świecie i wobec osób, które posługują się tego rodzaju kłamliwymi oskarżeniami, będą kierowane pozwy do tamtejszych sądów. Będziemy walczyć o dobre imię Polaków, Polski na wszystkich frontach.
Czy Platforma Obywatelska przyłączy się do tej walki? Czy dla Was jest wystarczająca nota dyplomatyczna, czy zwrócenie uwagi, że to jest niefortunne sformułowanie?
Chcemy zobaczyć, jak ostatecznie będzie wyglądał ten przepis. Ja w tym momencie nie wykluczam poparcia nawet dla tego rozwiązania, natomiast mamy wątpliwości co do rzeczywistego egzekwowania tych przepisów w innych państwach. Mówiąc szczerze, nic tak nie obniża autorytetu państwa polskiego, jak wyroki, które byłyby po prostu nieegzekwowalne poza naszymi granicami. Ja przypomnę, że w ostatnich latach to zadaniem naszej dyplomacji było właśnie walczenie z tego typu sformułowaniami. Takie sformułowania mogą się pojawiać właściwie na dwa sposoby.
Jaki jest bilans tej walki?
Ale ja chciałbym, moim zdaniem tak, moim zdaniem udana tam, gdzie mamy doświadczonych, gdzie mieliśmy doświadczonych i cenionych ambasadorów, tam się udawało szybko tego typu reakcje drugiej strony wymusić, jakieś przeprosiny, sprostowania, tego typu rzeczy.
To udana walka, czy?
Natomiast właściwie możliwe są dwie sytuacje. Z jednej strony, jeżeli ktoś w wyniku jakiejś omyłki językowej mówi, jakby myli terytorium z kwestią odpowiedzialności za zbrodnie hitlerowskie, a drugą kwestią jest rzeczywiście to, o czym mówił pan poseł, obarczanie Polaków odpowiedzialnością za zbrodnie hitlerowskie, które miały miejsce na terenie Polski. Ja chciałbym podać przykład bodaj z 2012 roku, kiedy prezydent Barack Obama, kiedy pośmiertnie wręczał Janowi Karskiemu order Medal Wolności, on w swoim wystąpieniu użył również sformułowania o polskich obozach koncentracyjnych. Natomiast bardzo szybko MSZ i ówczesny ambasador zareagowali. Bardzo szybko Biały Dom przeprosił za to sformułowanie. Wprost stwierdził, że było to sformułowanie niefortunne, wynikało z pomyłki językowej i tak było. Tak? Prezydent Barack Obama nie obarczał nas odpowiedzialnością za Holokaust, za zbrodnie hitlerowskie, natomiast pomylił się w tej wypowiedzi.
No ale to jest jednak poważne przejęzyczenie.
I tutaj oczywiście, dlatego też media amerykańskie szybko wypomniały prezydentowi Obamie tą pomyłkę i myślę, że to dla samego prezydenta Obama była chyba największa kara. Natomiast ten przypadek prezydenta Obamy pokazuje, że tego typu sformułowania się zdarzają, ale pokazuje, jak ważna jest szybka Reakcja naszej dyplomacji. W przeszłości tego typu reakcje miały miejsce i też chciałbym zwrócić uwagę na to, że my oceniamy, że mniej więcej w ciągu roku jakieś 150 razy na różnego rodzaju portalach internetowych, w wypowiedziach różnych osób publicznych pada sformułowanie polskie obozy koncentracyjne. Natomiast bardzo często to jest kwestia po prostu pomyłki językowej i w tej sytuacji wystarczy tylko jakaś nota dyplomatyczna, właśnie prośba o sprostowanie. Bardzo często ci ludzie prostują swoje wypowiedzi, tak? Rzeczywiście przyznają się do błędu, do tego, że nie uwzględnili jakby pewnych niuansów językowych pomiędzy językiem, który sami stosują, a tym, w jaki sposób jest rozumiany w Polsce.
Mhm. Panie pośle, jak pan ocenia tę walkę do tej pory z używaniem tego typu sformułowań?
Patrzę na efekty, na owoce. I obawiam się, że dotychczas prowadzona walka, próby przeciwdziałania używaniu tych sformułowań jest nieskuteczna. Jest wielokrotnie więcej tego typu wypowiedzi. Tylko część
Ale to są oficjalne dane, które są podawane na konferencjach ministerialnych.
wypowiedzi jest wychwytywana przez nasze placówki. Liczba tego rodzaju sformułowań w obiegu publicznym narasta i uważamy za konieczne zarówno wprowadzenie penalizacji tego rodzaju wypowiedzi, jak również ściganie na drodze cywilnej osób, które posługują się tego rodzaju kłamstwami. My mamy świadomość, że jest to od dawna systematycznie prowadzona polityka wizerunkowa, która ma rozłożyć odpowiedzialność za wymordowanie Żydów na narody Europy Wschodniej. I tutaj chciałbym zaznaczyć, że są podstawy, by niektórym nacjom przypisywać współodpowiedzialność za mordowanie Żydów, gdyż na terenie tych państw, tych obszarów zajętych przez armię niemiecką rzeczywiście powstawały formacje kolaboranckie. Natomiast w Polsce nigdy tego rodzaju formacje nie powstały. Co więcej, w Polsce polskie państwo podziemne surowo karało wszystkie kryminalne przypadki, bo przecież takie rzeczy też miały miejsce. Wydanie Żyda Niemcom kończyło się dla szmalcownika karą śmierci. Warto popatrzeć na to, jak zachowywało się wtedy państwo francuskie, które swoich obywateli żydowskiego pochodzenia samo Wyłapało, umieściło w pociągach i wydało Hitlerowi. Więc dzisiaj przypisywanie Polsce współodpowiedzialności za mordowanie Żydów jest po prostu hańbą, skandalem i absolutnie nie będziemy tego tolerować.
Mhm. Poseł Wójcik.
Ale kiedy mówimy o obozach śmierci, obozach koncentracyjnych, nie mówimy tylko o Holokauście, czyli zagładzie Żydów, ale także zagładzie innych nacji, o ludobójstwie, do którego dopuszczali się naziści podczas II wojny światowej. I jeżeli ktoś neguje odpowiedzialność Niemiec za te zbrodnie, no to już tak naprawdę podlega sankcji, która jest przewidziana w polskim prawie, dlatego że bodaj od 1998 roku jest przepis karny, który mówi o, to jest tak zwane kłamstwo oświęcimskie, czyli karze pozbawienia wolności do lat 3 podlega ktoś, kto neguje niemiecką odpowiedzialność za zbrodnie hitlerowskie, w związku z czym taki przepis w polskim prawie jest. I w oparciu już o obowiązujące przepisy tego typu wypowiedzi można ścigać. Natomiast takie wypowiedzi nie pojawiają się w Polsce, takie wypowiedzi rzadko pojawiają się w Europie, dlatego że jednak Europa ma pewną wspólną pamięć historyczną. Wiemy, jak wyglądała II wojna światowa. Pojawiają się bardzo często w Stanach Zjednoczonych, które jednak są trochę dalej od naszej historii. Dziennikarze i politycy amerykańscy słabiej znają historię Europy niż własnego państwa, w związku z czym posługują się tego typu uproszczeniami, które dla nas są krzywdzące i bolesne. I rzeczywiście dyplomacja tutaj bezwzględnie powinna reagować, w moim przekonaniu reagowała. Natomiast jeżeli chcielibyśmy pójść w kierunku, o którym mówi pan poseł, czyli rzeczywiście ścigania za to, co pan poseł nazwał jakby świadomym ściąganiem odpowiedzialności z Niemiec za zbrodnie hitlerowskie, no to taki przepis jest i w moim przekonaniu to jest przepis w Europie stosowany, dlatego że podobne przepisy są nie tylko w polskim prawie, ale także w wielu prawach europejskich, dlatego że wiele państw europejskich już się z tym problemem zetknęło i wiele państw wprowadziło do swoich porządków prawnych rzeczywiście przepisy mówiące o ściganiu wtedy, kiedy o ściganiu przestępstwa polegającego na negowaniu rzeczywistej historii i pamięci o tym, że
Czyli według pana to jest powielanie pewnych przepisów, które już istnieją.
tak jest, to znaczy w zakresie tym, o którym mówił pan poseł, czyli ściągania z Niemców odpowiedzialności za zbrodnie hitlerowskie w okresie II wojny światowej, ta kwestia jest już w Polsce penalizowana.
Te zachowania, o których mówię, nie dotyczą tylko, jak pan poseł to ujął, ściągania odpowiedzialności z Niemiec, tylko przypisywania współodpowiedzialności Polakom, Polsce.
Ale to na to samo wychodzi. I podobny przepis jest również w porządkach prawnych innych państw.
Nie, nie, bo właśnie sformułowanie o polskim obozie koncentracyjnym wymaga nowego ujęcia w polskim prawie karnym, precyzyjnego zakreślenia i wydaje mi się, że projekt Ministerstwa Sprawiedliwości czyni zadość tym potrzebom.
Panie pośle, tytułem zakończenia chciałam zapytać o to, o czym mówił poseł Wójcik, czyli przepisy czy wyroki później, które nie będą respektowane, mogą obniżyć rangę państwa. Jak chcecie sobie z tym poradzić?
Myślę, że nie ma takiego zagrożenia. Polska dyplomacja, polskie służby, polska prokuratura, kancelarie, które będą współpracować z Rzecząpospolitą Polską, będą zachowywały się elastycznie i będą brały pod uwagę wszystkie kwestie, także kwestie wizerunkowe. I pomimo tych obaw, które tutaj uzewnętrznił pan poseł, wydaje mi się, że wprowadzenie karalności tego rodzaju wypowiedzi, tego rodzaju zachowań jest uzasadnione i konieczne.
I tutaj stawiamy kropkę. Bardzo dziękuję za rozmowę.